A teraz wnętrze pokoju. <laughs> Jak to wygląda? O proszę. Wieszak, nie ma szafy. No to wiadomo, lodówka, ręcznik. Obraz, obraz, wieża Eiffla. To jest e, grzejnik na podczerwień. Proszę, podłączony tutaj. I znowu mamy do czynienia z licznikami. To jest na prąd. Każdy dzień to czternaście i pół kilowata. Ale nie za euro. Za euro jest dwa kilowatty tylko. Tak to wygląda. Pajęczyny. O, aż widać. Telewizor. Łóżko. Okienko jak w celi. Kolejny obraz, ale ten nie grzeje. Fotel. Stołek. Kuchenka. <laughs> Ale nieliczni tylko mają kuchenkę. Taki kącik kuchenny. I to wszystko. Nie ma szafy. Dlatego muszę wszystko trzymać w walizce. Pani twierdzi, że ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, czyli na przykład monterzy, bo wiadomo, że te pokoje nazywają się monte-, Monteurzimmer, nie potrzebują szafy. Także omijajcie szerokim łukiem miasto Toppenstedt. Tragedia, to jest pod Hamburgiem. Pozdrawiam.